Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. E, I dzisiaj chciałam wam dać znać, jak minęły wczoraj moje urodziny, bo miałam cudowny dzień, jestem taka zadowolona, po prostu tyle fajnych rzeczy mnie spotkało e, i nie nagrywałam nic, chciałam taki naprawdę spokojny dzień, taki, wiecie, e, cieszyć się po prostu tym dniem, a nie skupiać się na nagrywaniu. Także robiłam sobie tylko pamiątkowe zdjęcia, um, ale dzień był taki super, mówię wam, jestem taka zadowolona, bo od samego początku szło wszystko tak gładko, bezstresowo. E, w ogóle wzięłam Liama do szkoły, e, ja zawiozłam go do szkoły, potem em, poszłam sobie z Zigim na długi spacer, bo zostawialiśmy go na jakiś czas. E, I w ogóle dziewczyny, Boże, ja się tak cieszę, to jest taka głupotka trochę, ale e, Jezu, dla mnie to po prostu zrobiło mi dzień mega. E, nie wiem, czy ja wam w ogóle opowiadałam tą historię kiedyś, czy tylko znajomym, znaczy rodzinie i znajomym, <laughs> bo mnie to tak cieszyło. E, nieraz mówię wam o tej super kawiarence, na którą chodziłam na te pyszne, pyszne kanapki i słodkości też, o, po prostu ubóstwiam to miejsce. No teraz jest nam bardzo nie po drodze, kiedyś tam pracowałam obok, teraz muszę przejechać przez cały Northampton i wyjechać za Northampton, bo to nie jest Northampton, e, żeby tam jechać jakoś tak, nie możemy tam dojechać, nie byłam tam chyba z rok, jak nie lepiej. Mieliśmy jechać na Adama urodziny i jakoś tak, tak wyszło, że w końcu nie pojechaliśmy. Um, I stwierdziłam, że bardzo chcę po prostu jechać na śniadanie tam na te pyszne kanapeczki, tak zaczniemy super dzień. Nie piłam nawet kawy w domu, żeby tam się napić. Wiedziałam, że będą mieli pumpkin spice latte, bo zawsze mają. I, i po prostu tam chciałam jechać. I właśnie historia kiedyś była taka, że byłam tam z koleżanką, z Sylwią, do której zresztą <laughs> dzisiaj idę. Z Sylwią byłyśmy, chyba wtedy wyszłyśmy wcześniej z pracy, coś takiego i poszłyśmy sobie tam na kanapeczkę, wiecie, na kawkę. Um, I na drugi dzień na, kana- na Instagramie, nie wiem czy znacie, to jest bardzo znana, znaczy bardzo znana, myślę, że jak najbardziej, bo ma ponad milion trzysta subskrybentów, e, brytyjska youtuberka Fleur de Force. E, ja ją oglądam, Boże, chyba od dziesięciu lat, jak nie lepiej. Jak jeszcze e, mieszkałam w Luton i subskrybowałam e, te pudełeczka Glossy Box, bo pamiętam, że miałam pudełeczko, właśnie kolaboracja była z nią i nie wiedziałam w ogóle, kim ona jest i wtedy sobie googlowałam i jakoś wtedy zaczęłam ją oglądać. I tak ją czasami oglądam, czasami nie. E, I właśnie na Instagramie wrzuciła zdjęcie, że poszła, była na śniadaniu z mamą chyba i z córką i było zdjęcie właśnie tej kawiarni. Właśnie w tle rozpoznałam ten w tym rogu, gdzie myśmy siedziały właśnie z Sylwią. Czyli ona gdzieś mieszka w pobliżu, bądź jej mama mieszka w pobliżu, ja po prostu ją odwiedziła. Ja mówię, Boże, gdybyśmy przyjechały dzień później, to mogłabym ją zobaczyć, ale byłoby super. I to było no ponad rok temu, bo jeszcze wtedy pracowałam tam. E, I pojechaliśmy na tą kanapkę, znaczy na to śniadanie w sumie. E, tam jest zawsze, znaczy najczęściej jest pełno, bo e, miejsce nie jest duże, jest przepiękne, no nieraz wam pokazywałam, takie przytulne. E, oni, to jest takie typowo śniadaniowo, mm, na, na śniadania i lunch tylko, oni o czwartej zamykają, ale tam są zawsze ludzie, masa przychodzi po prostu wziąć sobie na wynos kawkę, jedzenie, oni wszystko pakują, bo to jest tak dobre, to po prostu, ja wiem, że ja ciągle mówię, że to jest nie do opisania, ale gdybyście spróbowali tych kanapek, one są tak obłędne i w ogóle wszystko, co oni tam robią, i te słodkości, i kawki, i szejki, po prostu wszystko, ja mogłam tam być codziennie. Codziennie mogłam tam jeść śniadanie i lunch, po prostu i lunch na obiad. Eee, i, i nie udało mi się usiąść tam właśnie w rogu, ale tak jakby kawałek wcześniej jest taki rząd pojedynczych um, stolików, nie chyba cztery, dosłownie na dwie osoby, wiecie, jest długa sofa i krzesła z drugiej strony i tak na tylko dwie osoby i tam dalej są takie większe stoliki. I tam akurat ktoś stał, ja mówię, dobra, siadamy tutaj, bo chcieliśmy sobie po prostu usiąść gdzieś na spokojnie, a nie w samochodzie, wiecie. I zamówiłam nam jedzenie i chciałam opowiedzieć Adamowi tą historię, że przypomnieć mu, że pamiętasz, jak tutaj byliśmy z Sylwią i siedziałyśmy tam. I ja się odwróciłam, a ona tam siedziała. Ta Flair właśnie tam siedziała i pracowała sobie na laptopie. Boże, jak się cieszę, jak małe dziecko, ale jak nastolatka jakaś. Ale ja byłam po prostu w ta... Ja mówię, Boże, Jezus Adam, Jezu Adam, ona tu jest. On, on, kto? <laughs> Ja mówię, Boże, ona tam jest, Boże, ona tam jest. Chyba ten pan koło mnie się tak dziwnie patrzy, o, o co chodzi? Ja byłam tak podekscytowana. Co pięć minut tylko tam sobie ziorałam na nią. Nie wiem, a dla mnie to było spotkać taką, wiecie, celebrytkę. Ja ją bardzo lubię, ona jest bardzo sympatyczna. Ona mówi, idź się przywitaj. Ja mówię, gdzie? Zwariowałeś? Ja w ogóle, wiecie, nie, ja nie, nie śmiała jestem mega. I tak, żeby po prostu podejść do kogoś. Poza tym, wiecie, to był jej dzień wolny, e, bez makijażu siedziała, pewnie coś tam, coś tam sobie pracowała na laptopie. Nie wiem, czy ona w ogóle życzyłaby sobie, żeby ją ktoś zaczepił. W ogóle wyglądała przepięknie. E, tak, nie wiem, po prostu nawet jakbym jej nie znała, to bym zwróciła uwagę, że przepiękna dziewczyna. E, w leginsach, w bluzie była, e, przepiękna, te długie blond włosy. I po prostu ja się tak cieszyłam. Ja mówię, Boże, ja bym tak chciała zdjęcie tak na pamiątkę, wiesz, dla mnie. Ale no, nie, przecież nie będę, tyle osób będę robić wszystkim zdjęcia. Ja mówię, dobra, może jak będzie przychodzić sobie zrobię. Ja wiem, taki trochę stalker, nie? Ale taki chciałam dla siebie zdjęcie.
I przechodziła, Adam mówi, ej, wstaje, będzie wychodzić. Ja mówię, dobra, zrobię, jak będzie koło nas przechodziła. I akurat jak przechodziła, to sobie poprawiała włosy, także nie w ogóle jej nie było widać, tylko wiecie, no zasłoniła się ręką. Ale najlepsze, bo na tym zdjęciu przechodzi koło mojego męża, celebrytka, znana, piękna kobieta. A mój mąż na zdjęciu z kanapką. <laughs> Po prostu, no, kocham go, kocham go. Widać, widać, że jaki wierny mąż, w ogóle go to nie rusza. Ale poszła jeszcze do, bo ja widziałam naprzeciwko, widziałam, wiecie, tam gdzie zamawiać jedzenie i w ogóle w tym miejscu ludzie, którzy tam pracują, ja nie wiem, jak oni zatrudniali, ale oni są wszyscy tak cudowni, są tak przyjaźni, tacy, czy, nieważne czy kobieta, czy mężczyzna was obsługuje, oni są tak sympatyczni, że po prostu macie ochotę, like, zostań moją, wiecie, koleżanką, kolegą, bo jesteście tacy <laughs> fajni, to są tak cudowni ludzie. To miejsce dla mnie jest po prostu idealne. Um, I widzę, że zamawiała sobie jakieś słodkości. Ja mówię, może jak będzie wychodzić, to sobie zrobię zdjęcie. I zrobiłam sobie zdjęcie takie na pamiątkę trochę, creepy wiem, ale tak dla siebie, że widziałam taką gwiazdę. Normalnie jakbym ją gdzieś widziała na, na ulicy kogoś sławnego, też bym robiła zdjęcia, prawda? Ale nie będę, może nie będę pokazywać, nie wiem, czy powinnam, czy... Ale dla siebie, wiecie, mam to zdjęcie i Jezu, tak się cieszę. I w ogóle wychodziliśmy z tego miejsca, na wynos też sobie kupiliśmy, w ogóle e, pewnie wam wstawiłam, albo wstawię teraz e, zdjęcia właśnie jak to jedzenie wyglądało. Oczywiście seniorita kanapka się nazywa. Z chorizo, z, e, to są chyba e, nieprażone, co ja chcę powiedzieć. E, pieczone, wydaje mi się, albo grillowane bardziej e, papryki, tam jest jakiś ser, to jest po prostu obłędne. Ja tam chciałam spróbować chyba z wieprzowiną to była i też była obłędna, także zamieniliśmy się połówkami, do tego kawki. E, wzięłam również mu sausage roll, nigdy nie jadłam, ale Adam jest fanem sausage rolls takich prawdziwych, bo te, co kupujemy w, e, w sklepach, tam jest więcej ciasta niż tego mięsa i to mięso też pewnie jest takie, wiecie, mieszane. A wiem, że z takich miejsc, gdzie robią, mają swoje jakieś takie e, miejsca, co dla nich robią, to są takie mega mięsne. Ja akurat nie jestem ich fanem, ja <laughs> wolę takie oszukane. E, ale kiedyś pamiętam w pracy, jeszcze właśnie w tej poprzedniej pracy mieliśmy jakiś tam meeting i takie, takie były te sausage roll i mi to tak nie smakowało. Stwierdziłam, że wezmę mój do domu i Adam był zachwycony, także zamówiłam mu i też było przepyszne. I na drogę, Boże, się rozgadam, mam nadzieję, że macie ochotę posłuchać, ale ja się tak cieszę, taki mi fajny dzień. Eee, I wzięliśmy na drogę oczywiście po ciastku, te ciastka, wygląda jak zwykłe ciastka, te ciastka są obłędne, już, już byliśmy tak objedzeni, że nie brałam tych wielkich, bo są jeszcze takie gigantyczne, jakieś brownie, jakieś takie rzeczy, a stwierdziłam, że weźmiemy sobie po ciastku.
Um, I jak wychodzi, ja mówię, Boże, nie wierzę, że ją widziałam. I przed tym miejscem jest dosłownie trzy miejsca parkingowe. My, nam się udało, po drugiej stronie ulicy jest też przy jezdni parking, tam nam się udało akurat zaparkować. I wychodzę, ja mówię, Boże, nie wierzę, ale fajnie, ciekawe jakim autem jeździ. I przechodzę koło auta, ona siedzi w środku. I po prostu ja mówię, Boże, to ona, to ona znowu, jak to dziecko normalnie. Jeździ przepięknym, gigantycznym B M W, ale jest po prostu, wygląda taką sympatyczną osobę. I nie wiem, to mi zrobiło taki dzień, byłam tak zadowolona. Um, potem pojechaliśmy do centrum. Chcieliśmy w ogóle zobaczyć, zrobili już remont u nas w Northampton. Chciałam zobaczyć, jak to wygląda, tam są jakieś budki. Um, zobaczyć, bo dalej nie kupiłam kapci i dalej ich nie <laughs> znalazłam. Ja nie wiem, o co chodzi, że mi się żadne nie podobają. Um, I um, gdzie myśmy byli? A, byliśmy w Lushu. Adam stwierdził, że muszę sobie kupić kulę do kąpieli i mieć jeszcze relaksującą kąpiel na koniec dnia, więc sobie wzięłam taką e, fairy, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale taka jakaś wróżka. E, także byliśmy tam, jakiś tam byliśmy w sklepie, maseczki sobie kupowałam dla siostry i w ogóle, a i pani jeszcze w, przy kasie powiedziała, Jezu, ale ma pani piękny e, strój. I ja mówię, że taki śliczny kolor swetra. Ja mówię, Boże, ja mówię, jaki dzień, jeszcze mi ludzie komplementy prawią. Po prostu mm, rewelacja. Poszliśmy oczywiście do księgarni, zawsze jak jestem w centrum, do, wchodzę do księgarni, ubóstwiam, ubóstwiam, że ona jest taka, mm, ona jest duża, więc im dalej idziecie, tym jest po prostu tak, tak mega cicho. I ten zapach książek, kocham. Ja tam wie, że zawsze jak wchodzimy, to mówi, dobra, chodź do księgarni. E, wyszliśmy z dwoma książkami dla Liama. E, ja sobie nic nie kupiłam, ale mam dużo nowych książek i stwierdziłam, że nic nie potrzebuję, nic nie szukam. E, i nic nie kupiłam, ale sobie tak, wiecie, pooglądałam chociaż e, i kupiliśmy coś Liamowi. Także super dzień. Potem pojechaliśmy na małe zakupy do Tesco. Yy, Adam stwierdził, że nie będziemy robić zakupów tygodniowych, że on dzisiaj i właśnie pojechali z Liamem na zakupy takie tygodniowe. A myśmy tylko kupili, co ja potrzebuję, co potrzebowaliśmy na wieczór i do moich przepisów, bo będę zaraz robić, um, dokańczać te doniczki. Bo spotykam się dzisiaj z dziewczynami, w końcu zgrałyśmy się terminami, także e, potrzebowałam składniki na tą doniczkę, czy na te doniczki. Stwierdziłam, że jeszcze taką sałatkę prostą zrobię z ra, ra, e, tortellini, z tortellini. Um, także kupiliśmy to, poszliśmy na kawkę do Costy. E, w ogóle było tak ciepło, ja cały dzień chodziłam tylko w tym swetrze. I już pomijając, że się oblałam jeszcze tą kawą, <laughs> a ja tam stwierdził, że to przecież on zawsze się oblewa, że co się dzisiaj wydarzyło, bo tak jest zawsze i nie wiem, jak, jak mi pociekło. Było tak ciepło, że wzięłam sobie zimną kawkę. Um, a wziąłem sobie w ogóle mango, taką bubble, jak bubble, hmm, nie wiem jak to nazwać, bo te bubble były jak bubble tea, ale to nie była herbata, tylko taki jakby mangowy napój, taki gęsty, ale był taki pyszny. Także zrobiliśmy szybko zakupy, pojechaliśmy po Liama. Resztę dnia sobie troszkę pograłam na e, Hogwarts Legacy. E, oglądaliśmy, bo od przedwczoraj jest właśnie ten e, film, e, ta ostatnia część e, Fantastic Beasts, Beasts Dumbledore Secrets? Chyba Sekrety Dumbledora, to chyba ostatnia część była. Także oglądaliśmy sobie to, zjedliśmy sobie dużo jedzenie, zamówiliśmy pizzę. Po prostu taki był super dzień. Normalnie, o, i potem kąpiel i do spania. No miałam super dzień, po prostu jestem taka szczęśliwa. Jedyne co trochę nie wypaliło, to e, mój prezent nie dotarł. Oczywiście dostałam przepiękne kwiaty, kartki, słodycze, nawet drineczki właśnie Adam kupił, bo ja nie piję normalnie w ogóle alkoholu i kupił mi takie truskawkowo-malinowe i jakiś pina colada, żebym miała taki na wieczór drineczka. Um, najlepsza kartka od Liama. Liam zawsze jest, musi się upewnić, że wiadomo do kogo jest kartka i od kogo. Także używa wszystkie nasze imiona i <laughs> nazwisko, od kogo i dla kogo. E, ale tak, mój prezent niestety nie dojechał, bo Adam nie przemyślał, że będzie trzeba podpisać, e, bo kupił mi biżuterię, którą zresztą konsultował, więc z moją siostrą, także na pewno będę zadowolona. <laughs> Bo wiem, że to jest jakaś bransoletka. E, nigdy w ogóle nie dostałam od niego bransoletki. Hmm. Ale tak, właśnie przyjdzie dopiero w poniedziałek, ponieważ jak byliśmy na śniadaniu, to właśnie byli, <laughs> ale niestety musiał ktoś to podpisać. Um, także nic się nie stało, ale dzień był po prostu cudowny. Jestem taka zadowolona. A teraz będziemy szli dokańczać doniczki. Ja już zrobiłam um, te same doniczki, bo to trochę zeszło i stwierdziłam, że wczoraj sobie na spokojnie zrobię, a nie żeby dzisiaj latać. I to są dwie warstwy rozpuszczone. Ja kupiłam tą największą taką czekoladą kad, kad, czekoladę Cadbury. Um, I rozpuściłam właśnie najpierw połowę i wyszło mi z tego trzynaście tych kubeczków. E, I potem drugą połowę, jak to zamarzło, to dołożyłam drugą warstwę, żeby ona była taka grubsza, żeby on nie pękły, jak mam nadzieję, <laughs> że wyjdzie dobrze, bo ostatnio nie było problemu, jak będę ściągać te papierowe kubeczki. Um, I teraz będę robić, właśnie muszę zblendować mascarpone. E, ostatnio robiłam z maliną w środku i maliną na zewnątrz, ale chyba, znaczy na górze, ale chyba ym, poszatkuję truskawki. Myślałam też o dżemie, ale chyba poszatkuję truskawki, bo kupiliśmy maliny, wyglądały kiepsko i znalazłam takie truskawki wyglądające dobrze i piszę, że są słodkie. E, także chyba je poszatkuję tak drobniutko i właśnie między ten krem i na górę, na górę też Oreo pójdzie jako taka niby ziemia. E, także to dokończymy i zrobię szybko tą sałatkę również. I w ogóle muszę się zastanowić, co dzisiaj założę, bo nie mam pojęcia.
Może jakąś sukienkę? Chciałam jakiejś sukience, dawno nie byłam w żadnej takiej sukience. Chciałam może w rajstopach iść, a nie w spodniach. Może taką granatową mam, dawno, dawno w niej nie byłam. Bo to taka jest trochę taka, taka wiecie, na wyjścia. Do dziewczyn się, to są czas, kiedy możemy się w końcu, wiecie, troszkę wystroić dla siebie. <laughs> Także chyba tak. I chciałam wam też, Boże, ile ja gadam, to będzie długie, sorry. Chciałam wam pokazać jeszcze um, produkty, jakie użyłam dzisiaj do włosów. Jestem bardzo zadowolona, bo jeden użyłam pierwszy raz, um, a drugi już stosuję od jakiegoś czasu, także chciałam wam dać znać. Fioletowy szampon y, z Lusha, y, nazywa się Daddy-O. Jestem już w połowie, bardzo fajny, jak widzicie, jak pięknie odświeża kolor, a włosy już jakiś <laughs> czas temu robiłam, więc ja staram się minimum raz w tygodniu robić, czasami dwa razy, jak wiem, że mam jakieś wyjście, albo widzę, że ten kolor nie jest taki do końca, a na przykład idę do pracy. Um, no teraz też mieszam z tą różową odżywką, ale staram się raz do dwóch razy w tygodniu używać ten szampon i on jest naprawdę fajny, bardzo ładny kolor, to jest oczy... Kocham cię, pa! Tak jak Adam jest na zakupach, to zwykle coś dzwoni, jeżeli coś mam konkretnego, co potrzebuję, żeby mi kupił, to yy, zwykle chodzi o smak albo coś, to, to dzwoni. Uwielbiam, bo w tym Tesco to nikt się nie słyszy, tam nie ma zasięgu, także jest fajnie. No, także yy, nie wiem, na czym skończyłam. Szampon, kolor jest przepiękny moim zdaniem, pięknie odświeża, także jestem z niego bardzo zadowolona. Yy, jakby co, to wiem, jaki kupić. I pierwszy raz użyłam, zawsze jak używam fioletowy szampon, używam maskę. I pierwszy raz użyłam maskę z onlybio do laminacji włosów, inspirowana napojem jabłko mięta. I wiecie co, zwykle nie używam nowego, od, nowej odżywki bądź bals, balsamu, maski do włosów, jeżeli wiem, że gdzieś wychodzę, bo boję się, że mi obciąży włosy i będą wyglądać na brudne. Więc trochę zaryzykowałam, ale ponieważ bardzo mi się te produkty <laughs> sprawdzają, pomyślałam, że może będzie ok i jest, bo włosy wyglądają przepięknie, są takie odżywione, lekkie, no jestem zachwycona. Ten zapach jest bardzo delikatny, bo ja nie lubię mięty, ale jestem bardzo zadowolona z tej maski, także pierwsze wrażenie bardzo dobre. Mam na, zdecydowanie mam good hair day i make-up też. Wydaje mi się, że make-up jest ok. Nawet założyłam sobie rzęsy, wczoraj sobie przykleiłam i chyba muszę wrócić właśnie do nakładania sobie rzęs, bo zawsze mi się wydaje, że będzie ciężko, a wcale nie jest. Wcale nie jest, bez problemu. W kilka <laughs> sekund rzęsy są nałożone i od razu oko jest takie ładniejsze. Także e, tak, zdecydowanie jestem zadowolona. Dzisiaj mam ten podkład Sensei, także Jestem zadowolona, <laughs> jestem po prostu zadowolona. To był wczoraj był super dzień, dzisiaj też będzie super dzień. Chłopaki mają jakieś plany, w ogóle będą wycinać dzisiaj dynię chyba. Dzisiaj albo jutro. Nie wiem, zobaczmy. Um, a my lecimy, Boże, ale będzie długi vlog. Pokażę wam jeszcze tylko, co robię. Myślę, że tylko tyle i może przebitki na koniec, co tam u, u dziewczyn było. E, jedzenie, bo na pewno będzie dużo pysznego jedzenia. Na pewno słyszałam, że ma być ta sałatka. Ej, sałatka ze szpinakiem, gruszką, em, brie, orzechy i chyba dip był robiony z miodu i musztardy. To jest jedna z tych, którą staram się mieć zawsze, jak to jest możliwe. Właśnie Sylwia kiedyś zrobiła tą sałatkę, jest przepyszna. Noki zawsze są z kurczakiem, ona też robi przepyszne. Także na pewno będzie pyszne jedzenie, super spędzimy czas, ponieważ będziemy u, um, u Sylwii w domu, także prawdopodobnie wrócę bardzo późno, bo to się zawsze <laughs> tak kończy, bo jak na mieście to wiadomo, posiedzimy kilka godzin i idziemy do domu, a tak to nikomu się nie spieszy. Także e, tak, ja lecę, dokończamy robić doniczki. Stwierdziłam, że jednak najpierw e, przymierzę, co będę zakładać, bo jak będę chciała wam później pokazać, jak już się będę ubierać, to już będzie, myślę, że za ciemno i nic nie zobaczycie. Już na dole naprawdę było ciężko <laughs> nagrywać, nic nie było widać, także przyszłam z lustrem na górę. E, I właśnie o tej sukience myślałam, bo dawno w niej nie byłam. I to jest sukienka z Fat Face, ale ja ją kupowałam już w ogóle kilka lat temu i jeszcze w outlecie. Um, także no to już jest stara <laughs> sukienka, ale ją bardzo lubię, jest luźna. Na takie wyjścia z dziewczynami e, nie sprawdzają się rzeczy dopasowane, bo my trochę będziemy zawsze jeść. Także fajnie jest taka e, luźna, no i też chciałam w sukience. E, czarne rajstopy i chyba założę właśnie te czarne butki z River Island ze złotymi dodatkami. Często w nich chodzę właśnie do pracy. I zakładam Michaela Korsa, bo dawno go nie miałam i ja dalej kocham ten zegarek, a wydaje mi się, że bardzo rzadko w nim chodzę, bo wiecie, żeby te kalorie się zgadzały na Apple Watchu, a to nie jest najważniejsze. Także mam ochotę założyć takie bling bling i też mi pasują, wiecie, do butków. Także jeżeli chodzi o sukienkę, to to. I wezmę sobie torebeczkę moją e, małą Guessa, bo nie potrzebuję dużo rzeczy, wiecie, w sumie kluczyki, telefon i jakąś, jakiś błyszczyk. E, także mała torebeczka, ja ją bardzo lubię, ona ma taki fajny w ogóle ten łańcuch, taki mega ciężki, taki, taki porządny, wiecie. <laughs> Także taki jest dzisiejszy mój outfit i myślę, że jestem zadowolona, bo dawno nie byłam w takiej sukience, a ja nie lubię, żeby moje ciuchy za bardzo leżały, tylko lubię w nich rzeczywiście chodzić. Jeżeli chodzi o zapach, to dzisiaj będzie Miss Dior i w ogóle ten zapach dostałam od dziewczyn, także <laughs> myślę, że jak najbardziej na miejscu. A zapach jest absolutnie przepiękny, też tak go oszczędzam trochę na takie, wiecie, specjalne <laughs> okazje. Ale dzisiaj zdecydowanie taka jest, bo spotykam się z moimi dziewczynami.
Tutaj mam pokrojone truskawki, na razie tyle pokroiłam, nie wiem na ile, bo bardzo malutko tam będzie wchodzić, więc nie sądzę, że będę potrzebować więcej. E, nie jestem pewna, kurde, co dać na górę, czy po prostu plasterek truskawki? Chyba plasterek truskawki po prostu dam. E, nie musiałam powiedzieć Adamowi, żeby kupić maliny, jakby były ładne, ale one takie, <laughs> wiecie, ten smak teraz. E, to ja pokruszyłam Oreo tuczkiem do mięsa. <laughs> E, I przez to musiałam kupić Oreo. My nie jesteśmy fanami Oreo. Sama z siebie nigdy ich nie kupuję, bo nie wiem dlaczego. Są okej, są smaczne, ale jakoś to jest chyba ostatnie ciastko, które wybiorę. Ale ponieważ potrzebowałam to jako ziemię, kupiłam i mamy wciąż tą, ta limitowana edycja, to już nie pamiętam od kiedy je widzę, ale jest waniliowe latte, także ostatnio widziałam jakieś inne i wtedy, chociaż może mi się wydawało, wydawało mi się, że był jakiś tam pumpkin coś, ale nie było, także wzięłam sobie latte, skoro już będziemy musieli je zjeść, <laughs> to chociaż żeby było jakieś fajne nadzienie. Um, dobra, teraz będę e, ubijać mascarpone. <laughs> Nie, nie wiem, czy powinna się przyznawać w ogóle. Ja i robienie czegoś na słodko. Już pamiętam, że nie włączałam kamery, jak coś nagrywałam i cały czas mi się nagrywało, więc mam długo, długo nagrywanie niczego. E, <laughs> właśnie blenduję sobie tą mascarpone i nie wpadłam na to, dlaczego nie robi się gęste, a ja zapomniałam, że jeszcze potrzebuję tą kremówkę. <laughs> Także Adam już jest w drodze i powiedział, że się zatrzyma w małym Tesco i kupię mi tą <laughs> śmietanę. No, nawet na zimno deser. Także chyba sobie pokroję teraz składniki na sałatkę, bo już ugotowałam <laughs> tortellini. Teraz muszę pokroić żółty ser. Dam em, groszek dodam, nie groszek, tylko kukurydzę, to nie pokroję, dodam z łyżki. Em, czerwoną paprykę i ogórki kiszone. I majonez. I majonez wymieszany z greckim jogurtem. Ale to muszę poczekać na chłopaków, bo oni mają grecki jogurt.
Onions.
Przyjechały zakupy. Adam saved the day and my dessert with the cream.
With what? Cream.
Cream. Krem. Będą enchiladas Adam będzie w ogóle robił na lunch.
Don't forget the raisins. <laughs>
No. Tu proszę, shopping haul with my husband. Mor mordynie.
Don't forget the animal biscuits.
Mhm. Zyguś, chciałeś coś?
What have you found? Do you want something?
Definitely something for you. There's more stuff. Oh. Lia ma listę zakupów.
Open, please.
What you've got?
Open, please.
Sprinkle. That's it. Good boy. Okay.
No.
He, he's, no, because his first one, he always have to sniff it first. Yeah, it's fine. Approved. Super.
It's just tasty bones, chicken and liver.
Adam mi kupił też britę. W dobrej cenie była właśnie na mruga. Zapomniałam kupić w ogóle. Krem się ubił. Teraz ma to większy sens. Nie wiem, dlaczego myślałam, że to jest sam maskarpone. Pomińmy. Em, z cukrem pudrem i z ekstraktem e, waniliowym. Tutaj mam te doniczki, właśnie wyciągam z zamrażalnika. W zeszłym roku pamiętam, że pomogło, że nacinałam to nożyczkami, tą górną część i po prostu roztargiwałam resztę. Mam nadzieję, że w tym roku również pójdzie łatwo i będzie, będę nakładać łyżeczką jednak. Krem, troszkę Oreo, truskawki, <laughs> chciałam powiedzieć pomidory. Znowu krem, znowu Oreo na samą górę i pokroję później plasterki truskawek i oby pyszło, posz, pyszło, oby poszło szybko i sprawnie. Wyszły super, dwie mi się troszkę zepsuły, tutaj widzicie pękło i tutaj było za cienko czekolady. Um, ale i tak nie planuję brać wszystkich, e, chyba trzy zostawię w domu, wydaje mi się, dla Adama. Adam mówi, że jedna mu starczy, <laughs> ale e, myślę, że trzy zostawię, chyba dziesięć sobie wezmę. Trzeba pamiętać, żeby szybko tą czekoladę em, po tym kartoniku, tak wiecie, rozsmarować, bo ona jest gorąca, także spływa i czasami za dużo właśnie też dwie warstwy się robi, ale jak robicie to za wolno, to ta pierwsza zamarznięta rozpuści się i wiecie, wszystko spływa, więc trzeba szybko to <laughs> robić. Um, I czasami, no widzicie, wtedy mi chyba wszystkie wyszły, ale teraz zrobiłam troszkę więcej, chyba więcej miałam czekolady. Um, myślę, że i tak fajnie wyglądają. Teraz będziemy nadziewać.
Zrobione już. Wsadziłam w końcu taką ćwiartkę truskawki. Te trzy są bez ciastek, bo Liam ich nie lubi.
Mum is speaking in Polish.
<laughs> Jest. Te trzy są tylko bez ciasteczek, bo Liam nie je ich i wątpię, żeby mu posmakowały. Także e, te dałam, to będą dla nich. E, a reszta tak wygląda. Myślę, że wygląda to naprawdę fajnie. To jest zdecydowanie taka jedno i już Wam wystarczy, bo też ma milion kalorii. Um, ale też jest, e, Sylwia ma dzieciaki, także mam nadzieję, że im też posmakuje i um, tam ktoś jeszcze przy okazji skorzysta. Um, no, ale są gotowe, sałatka również jest gotowa, także jestem gotowa. Nawet nie jest tak ciemno, jak myślałam, że będzie, ale z Wami się już, kochani, żegnam. Dziękuję bardzo serdecznie za tego vloga i do zobaczenia w kolejnym. Pa!